Że będę go na kolanach tam stał i przepraszał. Niszczę frajerów. <laughs> 7 lat czekałem na ten moment.
Daniel Martyniuk rozlicza wszystkich, żąda pieniędzy od ojca i byłej żony.
Pół Polski jestem w stanie wpierdolić, że będziecie siedzieć wszyscy i piszczeć.
To, co wydarzyło się ostatniej nocy na profilu Daniela Martyniuka, wyglądało jak publiczna eksplozja emocji. Syn króla Disco Polo opublikował serię chaotycznych, pełnych gniewu i żalu stories, w których zarzuca swojej rodzinie i byłej żonie, że przez lata go wykorzystywali.
Słuchajcie, ja jestem pewien, no, bardzo dużo procent, że ta rodzina dostała hajs. I to od mojego ojca, Eweliny, rodzina cała. Bo wiedzieli wszyscy, że ja to tam za dziećmi aż tak nie przepadam i że nie będę się tym zajmował. Było dużo, dużo, dużo dziewczyn. Jedna jeszcze przed Eweliną była to taka gościuwa jak z programu TVN, oversize'owe modelki, bo wtedy ja miałem fazę na takie... Codziennie mogłem mieć inną, nie? I w końcu <clears throat> z żadną nic takiego aż nie zrobiłem. Nie? Na początku Ewelina była spoko, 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 ale później została już naprawdę chyba przywalona wielkimi pieniędzmi, bo była taka sytuacja, że my przyjeżdżamy z Eweliną, a nagle nie wiadomo skąd mój tato z Ryśkiem, tym, którym wcześniej z nim grał, siedzą przy stole no i tak się wszyscy patrzą i nie wiadomo, o co chodzi, nie? I od tamtej pory mniej więcej wszystko zaczęło się zmieniać, że no to było takie jakby powiedzenie, że Daniel zmienia sobie dziewczyny jak rękawiczki i trzeba go uspokoić po prostu, bo nie może to tak dłużej trwać i to, i tamto, i tamto, i tamto, i tamto, nie?
Najmocniejsze słowa padły jednak w kierunku ojca.
Kiedyś też tato do mnie powiedział, że zobaczysz kiedyś, dawno, dawno temu, zobaczysz, jak będziesz się tak dalej zachowywał i ja coś tam, coś tam, to zobaczysz, jaki ci numer zrobię. Ja mówię, jak ty mi numer zrobisz? To w domu we dwóch gadaliśmy. Zobaczysz, że będziesz tutaj, pokazał na dywan przed telewizorem na środku głównego pokoju, że będę go na kolanach tam stał i przepraszał. Ja powiedziałem, co ty gadasz w ogóle? Opowiadał o swoim koledze z Elbląga, którego syn niby ostro melanżował, znowu wynosił jakieś złota, nie wiadomo co i nie ostrzegał. Powiedział, że jeżeli zobaczysz, mówi, że jak będziesz tak się dalej zachowywał, to zrobimy to, co jemu. Ja mówię, co ty gadasz? Co ty mówisz? Zobaczysz. I co zobaczyłem?
W dalszej części swoich nocnych wypowiedzi Daniel używa coraz mocniejszych słów.
Mówię wam, koleżcy mojego ojca i tam wszyscy, płacicie i się rozstajemy. Rozumiecie to? Bo to, co jestem jeszcze w stanie wam w ogóle zrobić, co o was powiedzieć wszystkich, jak was zniszczyć, że pół Polski jestem w stanie wpierdolić, że będziecie siedzieć wszyscy i piszczeć. Płacicie, składać się tam, szwajcarskie konto i do widzenia. Rozstajemy się bez sądu. Do widzenia, zrozumiane to jest. 7 lat czekałem na ten moment. I tylko 7 chcę. A jak zaraz, jak w przeciągu tygodnia nie dostanę tych 7, to będzie 14. Zrozumiane? Nie fikać tam, jak to was teraz nazywają, biznesmeni. Za dychę jesteście biznesmeni. Skoro was jeden typ był w stanie <laughs> Co? Nie spodziewajcie się tego, nie? Myśleliście, że łatwiutko ze mną pójdzie, nie? A nie poszło. Nie? Płacić. Bo fikać to trzeba potrafić, a wy nie potraficie fikać. I uważajcie, bo się wywrócicie. Już się wywróciliście, a jeszcze bardziej możecie się wywrócić. Kto po frajersku wojuje i kto wykorzystuje frajerskie metody, ten po frajersku zostaje zniszczony. Także nie mam nic sobie do zarzucenia. Nie sprzedaję, ale niszczę frajerów, żeby takich nie było już więcej.
Oberwało się też byłej żonie, Ewelinie.
Ta gościuwa, Ewelina cała, z tych takich rusocic tam, z ich tymi typami, z tego tam, to ma zrobić coś takiego, że ma załatwić całkowity rozwód. Nie wiem, co ona z tym zrobi. Te dziecko to ma w ogóle zostać nigdy w życiu nie poinformowane, że jest w ogóle skrewnione z kimś takim jak ja i wszystkie alimenty i wszystkie pieniądze, które dostała do tej pory, mają być zwrócone dodatkowo. Co miesiąc może płacić nawet.
Daniel Martyniuk przekracza kolejne granice. Kiedy się zatrzyma?
Weź, ej. Albo naprawdę, to społeczeństwo jest naprawdę niekumate chyba.